Widzowie, dzisiaj będzie zwóz belek. Już troszkę zwieźliśmy przed odcinkiem.
Rafał się obija.
Co?
Rafał się obija. Rafał się oczywiście obija i wziął najmniejszą przyczepkę. Ja wziąłem, dostał oczywiście największe.
Poczekaj, ja, za, ja, ja, ja muszę coś sprawdzić. Ja ci dam, ja się obijam.
A i Rafałek mówi, że Rafałek mi mówił, że ktoś wyzywa nas. My se to tworzymy, to se tworzymy.
No właśnie, jakiś...
Jeśli chcesz, to nie oglądaj.
I ogólnie na, pod shortsem jakimś chyba ktoś mnie zaczął wyzywać kup mutację, bo brzmi jak kidosek. I później się jakaś osoba wtrąciła, nie pamiętam już niku, ale bardzo jej dziękuję.
Jak
I go zgasiła. Że powiedziała mu, że masz chyba, a obstawiam, że masz szesnaście lat i wyzywa aż y, młodego, fajnego twórcę, czy jakoś tak. Nie będę mówił niku, bo zapomniałem.
Rafał chciał podpalić tego typa.
Co?
Poza tym, jak już chcesz tak bardzo wyzywać, to wyzywaj, ale my będziemy to ignorować. Mamy swoją pasję, mamy.
To wyzywaj se, ale starszych. Lub w twoim wieku, jak są ludzie. A nie młodszych. Jeśli to ogląda, aż to zastanów się nad swoim zachowaniem.
Tak.
Co ty mówisz, Bartek?
Że tak samo inny twórca powiedział i przyszedł do nas. O mój Boże. Nie kumasz, a wiesz co jest najgorsze?
Co?
Że ja będę miał dopiero wakacje za kilka miesięcy prawdopodobnie.
No.
Więc zobaczymy.
Albo będziesz brzmiał jak kidosek, albo będziesz trochę poważniej brzmiał. Są dwie opcje.
Pierwsze to będę, pierwsze to będę brzmiał jak kastrat jakiś. To ci mogę powiedzieć. Będę miał taki piskliwy głos.
Czemu?
Będę miał piskliwy głos.
No dobra, ale tak jest przy mutacji.
No nie.
No ale Boże, nikt cię nie będzie wyzywał, a bynajmniej ja.
Ja go zgaszę spokojnie. Ja innego, ja innego. Właśnie, dobra. Zmie- zmienimy temat, po prostu nie lubimy, jak ktoś mnie wyzywa. Nie, ja podnoszę to jako taka zniewagę. Nikt ci tego nie zabroni, masz swoje. Więc
Mhm. No właśnie.
masz swoje prawo do wyzywania, do krytykowania. Ale ja tego nie rozumiem.
czternaście, prawie piętnaście tysięcy litrów.
Dobra, tylko czekaj, bo... Mm, ja próbowałem coś zrobić i coś się zepsuło. Mogę wypożyczyć sobie jakieś lepsze przyczepy?
No nie, ja mam dwie, to mi pomóż, chociaż w tych załadować. Czy ja nawet ich nie mam załadowanych, ja na ani jednego w tych nie załadowałem.
Ale wypożyczyć!
Nie, bo to będą potem przychodziły i nie radzą.
Ale my je oddamy, błagam.
Powiększ może No nie, dobra, to przy, przyjdź do mnie, przybiegnij i mi pomagaj ładować. Tylko ładnie, nie wrzucanie. Ja to układam sobie. Wejdź sobie do ciągnika i zobacz, ile jest. No dobra, już skoczę.
<coughs> O Boże.
Dobra, chyba za chwilę będziemy jechać dalej.
No. Czekaj, bo ja mam za cicho.
Bo? No nic, nic, nie jest pasem przypięte.
Już?
Już.
Uf.
Ja tutaj szukam jakichś bel jeszcze na wypadek czy coś. Nie. Tu są bele, dopiero zaczynają się.
Dobra.
Jeszcze trochę podjedź. Ale to pod napisał pod jakimś shortem, czy jak graliśmy?
Nie, pod jakimś shortsem chyba. Ale właśnie chyba jak graliśmy w farminga, wiesz? Że brzmi jak kidosek.
Może. Ja mam włączone komentarze, żeby to też do młodszych trafiało, nie wiem dlaczego, ale mogę włączyć, zależy.
No ale wiesz, jak włączysz, to cię mogą zacząć wyzywać. Tak jak i mnie zaczęli.
To mnie nie obchodzi, jeżeli ktoś mnie wyzywa.
Ja po prostu tu gdzieś idę dalej.
No ja też, ale wiesz, czasami jest tak, że przyjmujesz to.
Nie przejmuję.
Mimo że próbujesz tego nie przyjąć, to i tak jak przyjmujesz krytykę.
No dobra. No, no to masz rację, ale dla mnie to jest... Jest sensowne, że ktoś w ogóle cię wyzywa.
Czekaj, ja cię muszę podgłosić. Gu...
Jakby, po co ci jest potrzebne to nazywanie, krytykowanie?
No.
Co ci to da? Satysfakcję?
No, raczej nic więcej, wiesz? Bo to nic nie daje.
Czekaj! Dobra, jeź. Odepnij. Chyba załadujemy wszystkie.
No, mam nadzieję. Bo mi się nie chce teraz tego o tam oddawać. A właśnie, jedziemy je od razu sprzedać, czy jak będą droższe?
Ja, ja to zostawiłbym na razie na górę, bo skąd wiesz, że zwierzaków nie nabędziemy w przyszłym terminie.
Mhm.
Ja mam w planach coś, ale no... Hajs i inne rzeczy mówią jeszcze nie. Ja bym tą słomę zostawił. Słoma się nie psuje w farmingu.
A zboże się psuje?
Nie.
No właśnie.
Tego zboża. Au! Waliłeś wszystko.
No sorry. Wiesz to, gdzie to będziesz kładł?
Tam. Czekaj jeszcze, bo to wszystkie czy coś jeszcze?
Wszystkie.
To ty mi będziesz rzucał na górę, ja będę na górze układał.
Dobra. Mi pasi.
Boże, ten już wrzucił. A widzę, że tutaj trochę poukładałeś, ale no tak średnio bym powiedział poukładane. Bardziej poukładane.
No a myślisz, że ja to układałem? Człowieku, ja to tam wrzucałem.
Możesz wrzucać, zaczynać powoli.
Jak jeszcze tam będę trafiał. Bo czasami to jest tak, że nie trafię.
Dużo na pewno będzie tych belek, to ci mogę powiedzieć na pewno.
Jak rzucasz, to bynajmniej nie we mnie.
Nie wiem, po prostu je wrzucam.
Ostatnio mi się też rzucił, co prawda nie krytykowałem, ale ostatnio mi się rzucił jakiś pewnie młodszy, to nie Fortnite'a, jak mówi, że ma mutację, on miał jakąś dziwną, udawaną grypę.
Co?
Ostatnio mi się rzucił taki filmik, jak jakiś chłop pisał, że przeprasza za mutację, jak to była jakaś grypa dziwna.
Mhm. No to niezła mutacja.
No. Ludzie tak napisali w komentarzach. Fajna mutacja, ale ja pamiętam, że inaczej się przechodziło.
A, a dziewczyny mają mutację?
Nie, tylko chłopaki.
Aha.
Bo one mają okres. My tego nie mamy.
Na szczęście. Tak szczerze, jak ja się uczę do przyrody, to jest, to, to jest chyba najlepsza nauka. Nie, mają chyba naj, najlepsze książki są do przyrody. A zwłaszcza strona osiemdziesiąt dziewięć.
Podręcznik. Nowa era. Podręcznik do, do klasy... Z której ty jesteś?
Czwartej.
Czwartej. Strona osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć.
No, najlepsze strony. O najlepszej rzeczy. A dziewczyny, jak tylko dochodziliśmy do tej strony, to już im się odechciewało. A nam się wręcz chciało iść do tej szkoły.
Dobra, teraz jest za głośno mówisz, ja ci mogę powiedzieć, bo powiedziałeś to grzecznie.
Co?
<clears throat> Za głośno mówisz.
Dobra. To albo se mnie ścisz, albo po prostu będę dzisiaj gadał.
Dobra. Podawaj, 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 podawaj. I tak szczerze, prawie całe zapełniliśmy. Dobra, może nie całe, ale no.
Ale dużo.
Wychodzi od ściany do ściany. Od ściany do ściany będzie.
<coughs> A, zapomnieliśmy wymyślić hashtag.
Dobra.
Jaki tu będzie hashtag?
Hashtag rzucanie bel.
A nie lepiej zbiór bel? No nie mogę wziąć tej belki.
Rzucanie bel.
Co?
Rzucanie bel.
Dobra. No to jak napiszecie w komentarzu rzucanie, hashtag rzucanie bel, to wam przypniemy serduszko.
I ty Pamiętaj, Rafał, to sprawdzać.
No tak, pod każdym filmem co, mi, co kurde sekundę będę sprawdzał. No po, po dniu sprawdzam, więc się nie obraźcie, jakby nie było tego od razu po dwudziestu czterech, bo ja też jeśli mam szkołę, więc nie mogę tego od razu sprawdzić. Wszystko.
To wejdź na górę, pokaż widzom, a nie kurde no. To jest mój odcinek.
Yy...
Poza tym. Tak, Rafał, ucichłeś.
Co?
To tak ucichłeś, bo to nienaturalne, żebyś ty ucichł bynajmniej na pięć minut. Dobra, teraz orka.
No. A musimy ją dzisiaj robić.
No wiesz. Piątek, środa, czwartek, no trzy filmy tylko.
A, no tak. No ale człowieku. Od jutra dopiero zaczynamy wstawiać.
No, to by było idealnie do piątku.
No. A później możemy w weekend przecież do, dogrywać już.
Czekaj, to ja bym może sprzedał te pługi i butówkę. Czekaj, zobaczę, czy mam jakieś lepsze pługi.
Dobra.
A, czekaj, trzeba, czekaj, trzeba orać czy nie?
Ale te, o, ej, ale mielą! Pajak mielą!
Co mielą?
Opony mi.
Pada deszcz, jakby nie patrzeć.
No ale ty jeszcze tak nie było chyba nigdy. Ja bynajmniej tak nie miałem.
No, u mnie było. Mówiłem ci, że się zakopałem raz trzydziestkami. To czterdziestka próbowała wydostać w filmie.
Ty co jest? Normalnie jak na pole wjeżdżam, to, to zaczynam się kopać tylko. Jo, jak bokiem się lata! O, o, prawie się zakopałem. Ty dobra.
I mój też trochę usiadł.
Ty dobra, ja tu bokiem będę latał.
Mi, mój też trochę usiadł, ale jakby nic takiego się nie dzieje. Tylko czarne ślady zostawia za sobą.
Ty dobra, ja... A, a mogę wypożyczyć ten... Se, mm, auto?
A po co?
Czekaj, bo... Bo Piotrek do mnie dzwoni.
Ty! Bartek!
Co?
Chciałeś mieć gorączkę przez tydzień?
No, znaczy może nie przez tydzień, ale przez pięć dni.
No bo Piotrek miał. Jezu, ja, ja już widzę, jak on się ruszał z tego, z łóżka. Jak mam gorączkę, to ja się w ogóle nie ruszam.
Ja też.
Ja leżę w łóżku i albo Instagrama przeglądam, albo YouTube'a.
Czekaj.
No. <coughs> Co jest? Jakie lagi? Nie mogę... O ja. <coughs> Kupiłeś nowe pługi?
Rafał, muszę kończyć.
Dobra. Nara.
Nara.
Kończę film, widzowie.